Do Ciebie wołamy, wygnańcy, synowie Ewy. My, biedne dzieci nieszczęśliwej Ewy, jesteśmy winni przed Bogiem z powodu jej grzechu i skazani na tą samą karę. Tułamy się, przechodząc przez tę dolinę łez, wygnańcy z naszej duchowej ojczyzny, płaczący i dotknięci niezliczonej bólami ciała i duszy. Ale błogosławiony jest ten, kto pośród tak wielu nieszczęść zwraca się do Pocieszycielki świata, do schronienia nieszczęśliwych, do wspaniałej Matki Boga, pobożnie ją wzywa i błaga. Szczęśliwy człowiek, który mnie słucha, czuwając dzień w dzień i u drzwi moich. Błogosławiony, mówi Maryja, jest ten, kto słucha moich rad i nieustannie czuwa przy bramie mojego miłosierdzia, wzywając mojej pomocy i wstawiennictwa. Święty Kościół zachęca nas, swoje dzieci, abyśmy z wielką pilnością i zaufaniem nieustannie odwoływali się do naszej kochanej opiekunki. Poświęca się jej wiele specjalnych nabożeństw, a w ciągu całego roku obchodzi się wiele świąt i uroczystości ku jej czci, a nawet jeden dzień tygodnia w szczególności poświęcony jest Maryi. Każdego dnia w liturgii godzin uczestniczą wszyscy duchowni i członkowie zakonów, aby w modlitwach wspominać Maryję w imieniu całego ludu chrześcijańskiego, a 3 razy dziennie wszyscy wierni na dźwięk dzwonu powinni ją pozdrawiać. Wystarczy jeszcze wspomnieć, że we wszystkich okresach roku liturgicznego Kościół Święty zawsze zwraca swoje dzieci do uciekania się do Matki Bożej w nowennach, modlitwach, procesjach, a także do nawiedzania jej kościołów i ołtarzy.
Tego samego Maryja sobie życzy od nas, a mianowicie, aby zawsze ją wzywać i błagać. Bynajmniej nie zależy jej na odbieraniu czci i pochwał od nas samych, ponieważ jesteśmy w tym zbyt ubodzy w porównaniu z jej zasługami. Natomiast im większe są nasza ufność i oddanie wobec niej, tym bardziej może ona nam pomóc i jeszcze więcej nas pocieszyć. Maryja szuka tych, którzy zwracają się do niej z pobożnością i szacunkiem, mówi święty Bonaventura. Kocha tych, którzy ją kochają i adoptuje ich jako swoje dzieci. Tenże święty Bonaventura jest zdania, że Maryja została ukazana pod postacią Rut, której imię interpretuje się jako uprzedzające widzenie przez Maryję naszych nieszczęść, tak aby mogła ona pomóc nam przez swoje współczucie. Dodaje jeszcze Nowarianus, że Maria tak bardzo pragnie wyświadczyć nam dobro, że niezwłocznie spieszy nam z pomocą w udzielaniu swoich łask, bo jako Matka Miłosierdzia nie powstrzymuje się od udzielania, kiedy to tylko jest możliwe, powierzonych jej skarbów swoim wybranym. Och, jak gotowa jest ta dobra matka, aby pomóc temu, kto ją wzywa. Piersi Twe, jak dwoje koźląt, jak bliźniacze jagnięta gazeli, pasące się między liliami. Ryszard od świętego Wiktora, objaśniając ten werset Pisma Świętego, mówi, że piersi Maryi porównane zostały do piersi karmiącej sarny, ponieważ karmi ona mlekiem miłosierdzia tych, którzy o to proszą. Ten sam autor zapewnia nas, że miłosierdzie Maryi jest zapewnione tym wszystkim, którzy o nie proszą, chociażby nawet ich modlitwy nie zawierały nic więcej oprócz słów Zdrowaś Mario. Dlatego Nowarianus stwierdza, że Najświętsza Dziewica nie tylko biegnie, ale nawet leci, aby pomóc tym, którzy się do niej uciekają. Ona mówi tenże autor, spełniając dzieło miłosierdzia, upodabnia się do Pana Boga, ponieważ tak jak Bóg spieszy na pomoc tym, którzy o tę pomoc proszą. Będąc wierny w przestrzeganiu obietnicy, którą nam złożył, polecając nam prosić, abyśmy mogli otrzymać, proście, a otrzymacie. Podobnie Maryja, kiedy wzywana, natychmiast spieszy, aby pomóc tym, którzy ją wzywają. W ten sposób wyjaśniono, kim miałaby być owa niewiasta z Apokalipsy, mająca skrzydła wielkiego orła, tak iż może ona wylecieć na pustynię, a dano niewiaście dwa skrzydła orła wielkiego, aby leciała na pustynię na swoje miejsce. Ribeira wyjaśnia, że dwoje skrzydeł oznacza miłość, dzięki której Maryja zawsze wzniosła się ku Bogu.
Ale błogosławiony Amadeusz wyjaśnia ten werset Pisma Świętego, twierdzi, że skrzydła orła oznaczają prędkość, z jaką Maryja, prześcigając w locie serafinów, zawsze przybywa z pomocą jej dzieciom. Czytamy w Ewangelii Świętego Łukasza, że kiedy Maryja poszła odwiedzić świętą Elżbietę i obdarzyć swoim błogosławieństwem całą jej rodzinę, nie opóźniała się w drodze, lecz udała się tam pospiesznie. W tym czasie Maryja poszła spiesznie w góry do miasta Judy, czego nie czytamy o jej powrocie. Z tego samego powodu mowa jest w pieśni nad pieśniami, że ręce Maryi zostały wytoczone ze złota, ręce utoczone ze złota. Bo jak powiada Ryszard od świętego Wiktora, sztuka tokarska jest łatwiejsza i szybsza niż inne sztuki, co symbolizuje, że Maryja jest bardziej gotowa niż jakikolwiek inny święty, aby uczynić zadość proszącym ją o pomoc. Ma wielkie pragnienie pocieszania wszystkich, a gdy tylko usłyszy wołanie, natychmiast przyjmuje modlitwy i pomaga. Słusznie zatem święty Bonaventura nazywa Maryję zbawieniem tych, którzy Cię wzywają, co oznacza, że aby być zbawionym, wystarczy odwołać się do Boskiej Matki, która według Ryszarda od świętego Wiktora jest zawsze gotowa, aby pomóc tym, którzy się do niej modlą. Dlatego święty Bernardyn de Erbusti mówi, ta wielka Pani bardzo pragnie udzielać nam łask, niż my pragnęlibyśmy je otrzymywać. Mimo wielu naszych grzechów nie powinniśmy tracić pewności, że zostaniemy łaskawie wysłuchani przez Maryję, jeśli rzucimy się do jej stóp. Ona jest Matką Miłosierdzia, a nie byłoby sposobności okazania miłosierdzia, gdyby nie było nieszczęścia, od którego należałoby uwolnić. Jako dobra matka bynajmniej nie waha się nie zastosować środka zapobiegawczego w stosunku do swojego dziecka, jakkolwiek obrzydliwie nie objawiałoby ono swojej choroby, chociaż lekarstwo to może być kłopotliwe i obrzydliwe. Nasza dobra matka nas nie opuszcza, kiedy powracamy do niej, niezależnie od tego, jak wielkie mogłyby być nieczystości naszych grzechów, które ona przychodzi wyleczyć. Jest to myśl świętego Ryszarda od świętego Wiktora. I to samo chciała dać do zrozumienia Maryja, kiedy objawiła się świętemu Gertrudzie, rozpościerając swój płaszcz, aby przygarniać pod niego wszystkich, którzy się pod nim schronili. W tym samym czasie zostało również objawione tejże świętej, że wszyscy aniołowie czekają w gotowości, aby bronić sługi Maryi przed napaściami piekieł.
Tak wielka jest miłość i litość, jaką okazuje nam ta dobra matka, że nie czekając na nasze modlitwy, udziela nam pomocy, zanim my sami ją o to poprosimy. Wychodzi naprzeciw pragnącym jej i łatwo daje się poznać. Te słowa z Księgi Mądrości święty Anselm odnosi do Maryi i mówi, że to ona pierwsza wyczekuje tych, którzy pragną jej ochrony. Przez to mamy rozumieć, że Maryja otrzymuje dla nas tak wiele łask od Boga, zanim my sami ją o nie poprosimy. Dlatego Ryszard od świętego Wiktora mówi: Maryję porównuje się do księżyca, piękna jak księżyc, nie tylko dlatego, że spieszy jak księżyc, aby oświecić tych, którzy szukają jej światła, a dlatego, że tak gorliwie pragnie naszego dobra, że w naszych potrzebach, przewidując nasze modlitwy, w swoim współczuciu uprzedza je, aby nam pomóc, zanim my sami się do niej zwrócimy. I dalej dodaje tenże Ryszard, że pierś Maryi jest jak tak pełna miłosierdzia, że jak tylko pozna ona nasze niedole, natychmiast daje nam pić mleka swojego miłosierdzia. Ta łagodna królowa, poznawszy potrzeby jakiejś duszy, nie może jej nie wspierać. I rzeczywiście Maryja, żyjąc jeszcze na ziemi podczas wesela w Kanie Galilejskiej, objawiła nam swoje wielkoduszne współczucie dla naszych cierpień, które skłania ją do zaangażowania, zanim się do niej pomodlimy. Życzliwa matka dostrzega kłopoty jej pary nowożeńców, która zostałaby upokorzona, gdyby został odkryty niedostatek wina na ich uczcie weselnej i bez uprzedniej prośby, poruszona tylko przez jej współczujące serce, które nie może patrzeć bezlitośnie na troski innych ludzi, prosi syna, aby pocieszył potrzebującą rodzinę, mówiąc: nie mają wina. Po tych słowach jej syn dla wybawienia tej rodziny z niegodnej sytuacji, a jeszcze bardziej, aby zaspokoić współczujące serce matki, dokonuje, tak jak tego chciała Maryja, znanego cudu zamienienia wody znajdującej się w stągwiach w wino. Nawariano zauważa, że skoro Maryja, choć nieproszona, jest tak gotowa pomagać nam w naszych potrzebach, o ileż bardziej będzie nam pomocna, gdy będziemy ją o to błagać i wzywać. Jeśli ktoś wątpi, że Maryja będzie mu towarzyszyła, kiedy tylko się do niej ucieknie, niech posłucha słów świętego Innocentego III.
Któż ktokolwiek wzywa tej słodkiej Pani, a nie został przez nią usłyszany? Kto, o święta dziewico, wykrzykuje błogosławiony Etuchian, kiedykolwiek szukając Twej przemożnej ochrony, która może zaspokoić nawet najbardziej upadłego i godnego pożałowania nieszczęśnika, został przez Ciebie porzucony? Nie, to się nigdy nie wydarzyło i nigdy się nie wydarzy. Niech zamilczy o Twoim miłosierdziu, o błogosławiona dziewico, tylko ten, którego potrzeby zostały przez Ciebie zaniedbane po tym, jak błagał Cię o pomoc. Wcześniej niebiosa i ziemia zostaną zniszczone, mówi pobożny Blosius, niż Maryja nie pomoże temu, kto z czystą intencją poleca się jej i pokłada w niej zaufanie. I aby zwiększyć nasze zaufanie, święty Anselm dopowiada, że kiedy odwołamy się do tej boskiej Matki, możemy nie tylko być pewni jej opieki, ale czasami doświadczymy nawet i tego, że będziemy prędzej wysłuchani, wzywając jej świętego imienia, niż gdybyśmy wzywali Jezusa, naszego Zbawiciela. I daje takie uzasadnienie, ponieważ tak jak do Chrystusa należy, aby nas sądzić i karać, tak do Maryi jako naszej adwokatki należy okazywanie nam litości. Oznacza to, że łatwiej znajdziemy zbawienie, zwracając się do Matki niż do Syna, nie dlatego, że Maryja jest potężniejsza od Syna, aby mogła nas zbawić. Wiemy, że Jezus jest naszym jedynym Zbawicielem, ponieważ wyłącznie dzięki swoim własnym zasługom uzyskał dla nas i daje nam zbawienie, dlatego kiedy uciekamy się do Jezusa, uważając Go także za sędziego, do którego należy karanie niewdzięczników, możemy utracić nadzieję konieczną do bycia wysłuchanym. Udając się jednak do Maryi, która nie piastuje innego urzędu niż sprawowanie współczucia wobec nas jako Matka Miłosierdzia i broni nas jako nasza adwokatka, nasza ufność będzie o wiele pełniejsza i silniejsza. Prosimy o wiele rzeczy Pana Boga, a nie osiągamy ich. Prosimy o nie Maryję, a je otrzymujemy. Jak to jest? Niceforius odpowiada, nie dzieje się to dlatego, jakoby Maryja była potężniejsza niż Bóg, ale dlatego, że Bóg uważa za słuszne, aby uczcić swoją matkę. Jakże pocieszająca jest obietnica naszego Pana, który On sam uczynił świętej Brygidzie. Czytamy w jej objawieniach, że któregoś dnia święta usłyszała, jak Jezus, rozmawiając z matką, powiedział jej: Matko, proś mnie o cokolwiek chcesz, a ja tobie tego nie odmówię, proś i bądź pewna. I dodał: wszyscy, którzy z miłością do ciebie szukają jakiejkolwiek łaski, chociażby byliby grzesznikami, to jeśli chcą się poprawić, obiecuję ich wysłuchać. To samo zostało objawione świętej Gertrudzie, która usłyszała, jak sam Odkupiciel powiedział Maryi, że w swej wszechmocy pozwoli jej okazywać miłosierdzie grzesznikom, którzy ją wzywają, w czym zawsze powinna postępować według własnego uznania. A zatem każdy może wzywać tę Matkę Miłosierdzia, mówiąc wraz ze świętym Augustynem: pamiętaj o najdobrotlivszej Pani, że od wieków nie słyszano, aby ktokolwiek, powierzając się Twojej opiece, został przez Ciebie porzucony. Dlatego wybacz mi to, co mówię, ale nie chcę być pierwszym grzesznikiem, który szukałby Twojej pomocy na próżno. Świadectwo. Święty Franciszek z Salezy, jak czytamy w jego żywocie, skutecznie doświadczył mocy tej modlitwy. Gdy mając 17 lat mieszkał w Paryżu, był zajęty nauką, a jednocześnie całkowicie poświęcał się pobożnym ćwiczeniom i świętej miłości do Boga i nieustannie doznawał przedsmaku niebiańskiej radości. W tym czasie Pan, aby wypróbować jego wiarę i mocniej przywiązać go do swojej miłości, pozwolił diabłu przedstawić mu jego wysiłki jako daremne, jakby on sam już był potępiony boskim wyrokiem. Pokusa była tym silniejsza, że w tym czasie towarzyszyły jej ciemności wewnętrzne i oschłość serca, wskutek czego ów święty młodzieniec był nieczuły na wszystkie pocieszające myśli o boskiej dobroci, także z powodu wielkiego smutku nie mógł spać, stracił młodzieńczą radość, apetyt oraz zdrowy wyraz twarzy, wzbudzając współczucie u wszystkich, którzy na niego patrzyli. Podczas gdy trwał u niego ten straszny konflikt wewnętrzny, święty nie potrafił powiązać żadnych innych myśli i wypowiedzieć innych słów oprócz okazywania smutku i nieufności. Czy miałbym zostać pozbawiony łaski mojego Boga, który w przeszłości okazywał się dla mnie tak miły i słodki? O miłości, o pięknie, którym poświęciłem wszystkie moje uczucia, czy nie będę już więcej cieszył się waszymi pociechami? Zadawał sobie tego rodzaju pytania.
O dziewicza Matko Boska, najpiękniejsza ze wszystkich córek jerozolimskich, czy mam nigdy już nie ujrzeć Cię w raju? Ach, moja Pani, jeśli nigdy nie miałbym widzieć Twojej ślicznej twarzy, przynajmniej nie pozwól mi być zmuszonym bluźnić i przeklinać Cię w piekle. Takie oto były te czułe uczucia jego serca, wciąż tak bardzo zakochanego w Bogu i dziewicy. Ta pokusa trwając miesiąc, ale w końcu Pan szczęśliwie go z niej wybawił za pomocą oświęcającego pocieszenia, które otrzymał za pośrednictwem Najświętszej Marii Panny, której poprzednio miał ów złożyć święty ślub czystości i w którym miał zwyczaj pokładać wszystkie swoje nadzieje. Pewnego wieczora, powróciwszy do domu zakonnego, wszedł do kościoła, gdzie zobaczył małą tabliczkę zawieszoną na ścianie, a na niej wypisaną wspomnianą wyżej modlitwę świętego Augustyna. Pomnij, o najdobrotlivsza Panno Maryjo, że od wieków nikt nie usłyszał, aby ktokolwiek zwracając się do Ciebie o pomoc, został odrzucony. Upadł na twarz przed ołtarzem Matki Boskiej i recytując tę z głębokim uczuciem wspomnianą modlitwę, odnosił swój ślub czystości, obiecując odmawiać codziennie różaniec, a następnie dodał: O moja królowo, bądź moją orędowniczką u Twojego Syna, do którego nie ośmielam się zbliżyć. Moja Matko, jeśli na tamtym świecie miałbym być tak nieszczęśliwy, nie mogąc kochać mojego Pana, o którym mi wiadomo, że jest tak bardzo godny miłości, to przynajmniej uzyskaj dla mnie, abym i na tym świecie mógł go kochać, na ile bym tylko umiał. To jest łaska, o którą proszę i w Tobie mam nadzieję. I w ten sposób błagał Najświętszą Dziewicę, a następnie oddał się Bożemu miłosierdziu, rezygnując całkowicie ze swojej wolności, zdając się na wolę Boga. Ledwie skończył swoją modlitwę, kiedy najbardziej miłująca matka nagle uwolniła go od pokus. Natychmiast odzyskał swój wewnętrzny pokój, a wraz z nim zdrowie ciała. Od tego czasu nadal był bardzo oddanym sługą Maryi, której uwielbienia i miłosierdzia nie przestał głosić aż do końca życia w swojej działalności kaznodziejskiej i pisarskiej. Modlitwa. O Matko Boża, o Królowo Aniołów, o nadziejo ludzi, wysłuchaj tego, kto wzywa Cię i ucieka się do Ciebie. Spójrz, jak dziś pokornie padam do Twoich stóp. Ja, nędzny niewolnik piekła, poświęcająca się Tobie jako Twój sługa i odtąd na zawsze pragnę Ci służyć i szanować Cię z całych sił przez wszystkie dni mego życia.
Wiem, że Twoja godność nie wzrasta przez służbę pełnioną przez tak podłego i nędznego niewolnika jak ja, który tak ciężko znieważył Twojego Syna i swojego Odkupiciela Jezusa. Ale jeśli przyjmiesz kogoś tak niegodnego jak ja na Twoją służbę i przemienisz go przez Twoje wstawiennictwo, aby stał się godny Twojego współczucia, to z pewnością nie możesz uczynić go nieszczęśliwym z tego powodu. Przyjmij mnie i nie odrzucaj mnie, o moja Matko. Odwieczne Słowo przybyło z nieba na ziemię, aby szukać zagubionych owieczek, aby je uratować, i stało się Twoim synem. Czy pogardzisz biedną owieczką, która przychodzi do Ciebie, prosząc, abyś pomogła jej znaleźć Jezusa? Zapłata za moje zbawienie została już uiszczona. Mój Zbawiciel przelał swoją krew, której wystarczy, by uratować nieskończone światy. Pozostaje jeszcze tylko, abym z tej krwi skorzystał, a to zależy teraz od Ciebie, Najświętsza Dziewico. Od Ciebie zależy to, jak mi mówi święty Bernard, aby obdarzyć zasługi tej krwi kogokolwiek tylko zapragniesz. Od Twojego upodobania, jak mówi święty Bonaventura, zależy to, aby zbawić tego, kogo sama będziesz chciała. A więc, o moja królowo, pomóż mi. O moja królowo, ratuj mnie. Tobie dziś powierzam moją duszę, a Ty zatroszcz się o jej bezpieczeństwo. Będę wołał razem ze wspomnianym świętym o zbawienie tych, którzy Cię wzywają. Zbaw mnie.